Czasy mojego dzieciństwa, albo tak wczesnej młodości, były zupełnie inne. Mieliśmy na przykład dwie wieże World Trade Center. Płeć można było określać spokojnie po czyimś wyglądzie, nie obrażając przy tym nikogo. W gry graliśmy najczęściej na boisku, albo do piłki, albo do kosza. No i mieliśmy mnóstwo ekstra fajnych sportowych samochodów, o których można było marzyć i wieszać ich plakaty na ścianach, takich jak M R dwa, C R X, Celica, Prelude, Calibra, Tigra, Puma, Probe, Corrado i na przykład sto N X. Dzisiaj tego typu samochód to jest totalnie wymarły gatunek.
Nie przychodzi mi do głowy żaden inny samochód tego typu współcześnie produkowany poza Toyotą G T osiemdziesiąt sześć albo na przykład Audi T T. Nie wiem, co dzisiaj młodzież ma na plakatach. Nawet już chyba nie mają plakatów. Co mają na tapetach w swoich komórkach jako auto marzeń? Nie wiem, Juke'a? No chyba nie. Może coś takiego jak B M W M cztery albo Audi A pięć, ale przecież to nie są takie prawdziwe coupe. Może są mocne, może fajnie wyglądają, ale nie o to chodzi.
Ma być małe, lekkie, szybkie, niepraktyczne i dawać tylko jedną rzecz: czystą frajdę z jazdy. Trudno powiedzieć, czy takie auta po prostu zostały nam odebrane, czy po prostu sami ich już nie chcieliśmy. Zbyt mały popyt był na nie, dlatego przestano je oferować z biegiem czasu. Dzisiaj w ofercie na przykład Nissana na polskim rynku macie do wyboru pięć modeli, z czego cztery to są crossovery. Dzisiaj tego typu zabawek trzeba szukać w latach dziewięćdziesiątych właśnie i Nissan sto N X B trzynaście jest jednym z tych samochodów. Jak jeździ, jak wygląda, to widać, co ma w środku, zaraz się przekonamy, jedziemy z tematem.
Produkowany był od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku do roku dziewięćdziesiątego szóstego. W sprzedaży na większości rynków pojawił się w roku dziewięćdziesiątym pierwszym, ale na niektórych nie był oferowany do dziewięćdziesiątego szóstego. Produkowany w Japonii głównie, chociaż przez krótki okres również powstawał w Kalifornii. I to jakby też nie bez powodu, ponieważ ojcem, projektantem tego samochodu nie jest żaden Japończyk, tylko za projekt odpowiada amerykańskie studio projektowe Nissana. I dlatego może on tak fantastycznie wygląda. Podobno jego wygląd miał także zainteresować kobiety wówczas. Kobiety, które chciałyby mieć takie małe sportowe coupe. No i zdecydowanie miał też uderzać do młodszej klienteli, mniej zamożnej klienteli, do takiej, której na przykład nie było stać na S trzynaście czy na trzysta Z X.
Lifting miał miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku i znakiem czasów był dosyć skromny. W wyglądzie zewnętrznym niewiele się zmieniło. Listwy, które okalają nadwozie, zaczęto malować po prostu w kolorze nadwozia, wcześniej były szare. Tapicerkę we wnętrzu zmieniono z czarnej na szarą, zmieniono wskaźniki, prędkościomierz zamienił się miejscami z obrotomierzem, a wskaźnik poziomu paliwa i cieczy chłodzącej Obrócono o dziewięćdziesiąt stopni. Zmian dokonano również pod maską, a także zmieniono skrzynię biegów oraz półosie, dlatego nie wszystkie części od przedlifta pasują do polifta, jeśli chodzi o przeniesienie napędu. To jest właśnie wersja poliftowa.
Zbudowany na płycie podłogowej B trzynaście, stąd ta jego nazwa też, którą później użyto do budowy Nissana Sunny N czternaście, a także do budowy Nissana Sentry. Zastąpił Nissana Sunny Coupe B dwanaście. Taką N trzynaście, która miała nieco ładniejsze nadwozie i też nieco więcej sportowego charakteru. Oferowany był jako coupe ze sztywnym, stałym, stalowym dachem oraz jako t-top albo targa. No właśnie taki egzemplarz, jaki mamy przyjemność teraz podróżować. Z tym, że to coupe zostało wycofane z Europy w dziewięćdziesiątym trzecim roku, by na koniec dziewięćdziesiątego trzeciego roku znowu powróciło jako sto N X S R. To S R wzięło się właśnie od Solid Roof. Miał nieco bogatsze wyposażenie, to znaczy pakiet elektryczny i na przykład na rynku niemieckim czy austriackim albo brytyjskim miał również mocniejszy silnik.
W zależności od tego, na jaki region świata albo na jaki rynek auto było oferowane, mieliśmy do dyspozycji różne silniki. Natomiast chciałbym się skupić na rynku europejskim, ponieważ najczęściej takie auto znajdziecie jako używane tutaj w naszym regionie, o ile w ogóle. Właściwie mieliśmy dwa silniki dostępne.
Do dziewięćdziesiątego trzeciego roku podstawowym silnikiem było jeden sześć, cztery cylindry, dwa wałki rozrządu, szesnastozaworowa głowica i uwaga, był zasilany gaźnikiem. Gaźnik był oczywiście elektronicznie sterowany. Moc w zależności od rynku, na który był oferowany, wynosiła od dziewięćdziesięciu do około dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. W Europie było to dziewięćdziesięciokonne jeden sześć. Moment obrotowy wynosił sto trzydzieści trzy niutonometry przy czterech tysiącach obrotów na minutę.
W wersji sto N X G T I mieliśmy S R dwadzieścia D E. Moc sto czterdzieści trzy konie. No i ten silnik już to była całkiem konkretna maszyneria, natomiast jest dosyć rzadko spotykany. Legendy głoszą, że w pierwszych latach produkcji te silniki miały również moc około stu pięćdziesięciu koni, ale tylko w pierwszym roku produkcji.
Po dziewięćdziesiątym trzecim roku gaźnik zastąpiono wtryskiem paliwa. Był to ten sam motor, czyli jeden sześć, cztery cylindry, szesnastozaworowa głowica, tylko oznaczenie zmieniło się na G A szesnaście D E. Moc była właściwie podobna, ale to zależało od rynku, na które to auto było oferowane, bo na przykład w wersji z T-topem na rynek brytyjski, niemiecki i austriacki moc była ograniczona do dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Na pozostałych rynkach miał on sto dwa konie mechaniczne. sto dwa konie były również w wersji S R, czyli Solid Roof. Moment obrotowy był troszeczkę większy niż w przypadku wersji gaźnikowej i wynosił sto trzydzieści sześć niutonometrów.
Muszę zwolnić, bo tu nic nie będzie słychać. Niby tylko dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. Tak się wydaje, tylko dziewięćdziesiąt koni mechanicznych i tylko sto trzydzieści trzy niutonometry momentu obrotowego. Ale auto waży dziewięćset czterdzieści kilogramów i ta niewielka moc, a także niewielki moment obrotowy wystarczają na to, żeby rozpędzić go w dziesięć sekund do setki i do prędkości maksymalnej wynoszącej sto dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Wersje z, ze stałym dachem są nawet nieco lżejsze od tego T-topu czy tamtej targi. Pamiętajmy, to były lata dziewięćdziesiąte. dziesięć sekund do setki w tamtym czasie to miało na przykład B M W pięć dwa pięć albo Mercedes dwieście trzydzieści E, czyli już takie duże, mocne limuzyny. Na innych rynkach występowały również silniki o pojemności jeden przecinek pięć litra oraz jeden przecinek osiem litra. jeden przecinek pięć był również gaźnikowcem, czyli G A piętnaście D S, a jeden przecinek osiem było bliźniaczą konstrukcją do silnika dwulitrowego, czyli miało oznaczenie S R osiemnaście D E i dysponował mocą około stu czterdziestu koni mechanicznych. Do przeniesienia napędu używano pięciobiegowego manuala albo czterobiegowego automatu. Skrzynia pięciobiegowa nie dość, że działa fantastycznie, z bardzo dobrą precyzją i z krótkim skokiem, to jeszcze jest bardzo dobrze dobrana do charakterystyki silnika. E, auto po prostu przyspiesza na każdym z pięciu biegów. Lekką zadyszkę łapie na piątym biegu powyżej powiedzmy stu trzydziestu do stu czterdziestu na godzinę, ale nadal się rozpędza i nadal mamy wrażenie, że jest to samochód szybszy niż jest w rzeczywistości, bo odczucia z jazdy są bardzo, bardzo, bardzo bezpośrednie. Różnica pomiędzy dziewięćdziesięcio a stu dwukonną wersją polega na tym, że w tej mocniejszej zastosowano po prostu inny kolektor dolotowy. Miał on nieco większy przekrój kanałów. Tutaj właśnie w tym wypadku, ponieważ ten samochód pochodzi z rynku niemieckiego, mamy właśnie tą słabszą dziewięćdziesięciokonną wersję, ale zmieniając właśnie kolektor dolotowy można tą moc nieco podnieść. Wiem, że właściciel ma nieco inne plany niż tylko zmiana kolektora dolotowego. W planach jest zrobienie z tego samochodu niezłego potwora i pierwszego właściwie, może nawet jedynego w Europie sto N X jeden sześć z turbo. No, ciekawe co z tego będzie. Właściciel szacuje, że może z tego wyciągnąć nawet około dwustu koni. W tym egzemplarzu, jak widać, jest zastosowany inny kolektor wylotowy. Jest to tak zwany cztery dwa jeden. Nie zmienia on jakoś rewelacyjnie parametrów tego silnika. Nie po to jest. Chodzi o to, żeby nieco wypłaszczyć krzywą momentu obrotowego, to znaczy ten moment obrotowy jest dostępny dużo wcześniej, dzięki czemu to auto lepiej po prostu jedzie z dołu, co jest odczuwalne w tym samochodzie.
Auto jest o tyle specyficzne i wyjątkowe, przede wszystkim z wyglądu, ponieważ zwraca uwagę innych kierowców i prowokuje do tego, żeby się z nim ścigać. No to jeszcze za kółkiem ja osobiście non-stop mam włączone Need for Speed Mode. Kiedy zatrzymuję się na światłach i jestem pierwszy, to ruszam po prostu jeden, dwa, może nie do odciny, ale po horyzont obrotomierza, a sprawia to tyle frajdy, że uwierzcie mi, on wcale nie musi być rewelacyjnie szybkim samochodem, który robi setkę w pięć sekund. I tak zero do sześćdziesięciu czy do osiemdziesięciu robi lepiej niż niejedna fura, którą spotkacie na światłach po swojej prawej lub lewej stronie, a przy tym macie tą satysfakcję, że dziewięćdziesiąt koni <laughs> tak daje radę.
Jak nie mówię, to on nie śpiewa, a jak mówię, to śpiewa. Dziękuję Ci, kochany, że się wcinasz w dźwięk. Kiedy spotkacie to auto na ulicy, co może być sytuacją niezwykle rzadką, wyda on się Wam mniejszy niż jest w rzeczywistości. Długość nadwozia to niecałe cztery i dwie dziesiąte metra, szerokość jeden przecinek sześćdziesiąt osiem metra, wysokość jeden i trzy dziesiąte metra, rozstaw osi wynosi dwa przecinek czterdzieści jeden metra. Czyli nie jest to wcale taki mały samochód. Na pewno Waszą uwagę zwrócił ten pakiet ospoilerowania, który posiada ten egzemplarz. Dokładkę na przednim zderzaku, dokładkę na progi i dokładkę na tylnym zderzaku. Nie jest to żaden wieś tuning ani samoróbka, które właściwie najbardziej pasują do tych samochodów z lat dziewięćdziesiątych, coś a la Need for Speed Underground. Jest to oryginalny, aprobowany przez Nissana pakiet M S Design. W latach dziewięć dwa dziewięć trzy w niemieckich salonach można było zamówić takie auto właśnie z tym pakietem. Dodatkowo te wersje Special miały również hamulce tarczowe z tyłu. Ten natomiast nie ma tarcz z tyłu, ma bębny, ale również został zakupiony przez niemieckiego pierwszego właściciela z tym pakietem M S Design.
Nie mamy tych hamulcy tarczowych, tych mocniejszych hamulcy tarczowych, ale te bębny wystarczają przy tej masie, żeby go sprawnie zatrzymywać. Jestem naprawdę pod wrażeniem sprawności tego układu hamulcowego. Ponadto pasuje zdecydowanie do charakteru tego auta, do jego sportowego charakteru, bo możemy sobie płynnie dozować to hamowanie i bawić się na przykład w dohamowanie przed zakrętem mocniej, słabiej, balansować rozkładem mas, który jest całkiem korzystny w przypadku tego samochodu również.
G T I też miało nieco inny bodykit od zwykłego jeden sześć i był jeszcze jeden pakiet jakby aprobowany przez Nissana i taki, który można było kupić w autoryzowanym salonie Nissana i nazywał on się Feba, nieco mniej rzucający się w oczy niż ten. W tym egzemplarzu pakiet jest kompletny, w stu procentach oryginalny, brakuje mu tylko halogenów z przodu. I trzeba uważać na tą przednią dokładkę, kiedy się podjeżdża pod wysokie krawężniki, bo jak się ją urwie, to już się jej nie odkupi.
Bardzo fajnie się czuję we wnętrzu tego auta. Nie jest oczywiście ono gigantyczne ze względu na niskie nadwozie, ale niespecjalnie jest tu ciasno, chociaż do dachu mam już naprawdę niewielki zapas. No natomiast ogólnie w samochodzie w przedniej części jest całkiem wygodnie. Wnętrze i deska rozdzielcza wygląda tak, jak powinna wyglądać w starym Japończyku, czyli prosto, bez żadnej finezji, funkcjonalnie i tyle. Kolorystyka też niezbyt ciekawa, szaro-czarne plastiki, kilka prostych guzików, suwaki do sterowania wentylacją i nawiewami i już. Z wyposażenia to auto no, no też, też nie specjalnie jest o czym mówić. Ten nawet centralnego zamka nie ma. Totalny analog. Ma natomiast elektrycznie regulowane lusterka, co jest bardzo praktyczne. Wskaźniki wyglądają tak typowo jak w każdym Japończyku. Duży prędkościomierz, duży obrotomierz. Bardzo to jest czytelne, natomiast w tym egzemplarzu obrotomierz niestety nie działa, więc nie będę mógł zrobić takich dynamicznych ujęć, jak to auto wkręca się powyżej sześciu tysięcy obrotów. Znaczy mogę, ale nie będzie widać tego na obrotomierzu. Z praktycznych rzeczy mamy kieszenie w drzwiach, wąskie i bardzo płytkie, raczej na jakieś papierki. Mamy półeczkę, schowek właściwie pod sterowaniem od wentylacji. Jest on zamykany taką klapką na sprężynkę. Jak coś się z niego wyciąga, to, to nie jest wcale takie proste. Jest popielniczka, półeczka pod popielniczką, półeczka pod dźwignią hamulca ręcznego i schowek w podłokietniku. Niezbyt duży, ale na pierdoły typu ładowarki wystarczy. Jest również schowek przed pasażerem, też nie jest zbyt duży, ale na pierdoły, kasety, płyty, C D też wystarczy. No i to tyle z takich praktycznych rzeczy. Co mi się podoba w tym samochodzie, to że wszystko działa tak, jakby to auto przed chwilą wyjechało z salonu, jakby nadal było nowe, łącznie z przełącznikami od kierunkowskazów, wszystkimi przyciskami, suwaczkami, czy nawet klamkami do otwierania drzwi.
Wyposa- Chciałem powiedzieć w wyposażeniu. W elementach pokładowych auta z biegiem czasu może dochodzić do pewnych usterek. Są to usterki głównie jakieś tam elektryczne, na przykład wycieraczka nie chce działać, albo tylna, albo działa cały czas, albo nawiew nie chce się załączyć, przełączniki ze spodem na przykład wysiadają. No takie naprawdę drobnostki, ale pamiętajmy, auto ma trzydzieści lat i ma w stu procentach do tego prawo. Samochód jest młodszy niż niejedna moja koleżanka.
A tutaj pomimo wieku ten samochód nadal ładnie się trzyma kupy. Oczywiście ten też jest jednym chyba z najlepiej zachowanych sto N X-ów na polskim rynku w tej chwili. Przebieg ma minimalny jak na Nissana, bo sto osiemdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Trudno by było o to, żeby cokolwiek tutaj nie działało, czy było pourywane. No, jak, jak, jakże można zepsuć szyby na korbę? No nie można. W Japonii na przykład te auta były wyposażane również w pakiety elektryczne, a nawet klimatyzację. Także całkiem nieźle. W Europie większość była golasami, ale za to mamy
Dach typu targa, czy tam t-top, który możemy otwierać sobie w słoneczne dni. On jest szklany, więc można również pozdejmować te osłony i doświetlić się w środku. Nawet jeśli nie chcecie go otwierać, to zimą możecie jeździć bez tych osłon i będziecie się czuli prawie jak w kabriolecie. Egzemplarz również nie ma oryginalnego fotela kierowcy, jest on wymieniony na ten z Nissana Sunny G T I. Fajnie trzyma na boki, jest fajnie wyprofilowany, ale ten seryjny, który jest na fotelu pasażera, też ma dobre trzymanie na boki i też jest całkiem przyjemnie wyprofilowany. To nie jest taki zwykły fotel jak właśnie w zwykłym jakimś Sunny. To jest nieco lepszy gatunek po prostu i tapicerka welurowa, przyjemna w dotyku, wygląda też dzisiaj fantastycznie.
O dobrej pozycji za kierownicą właściwej dla tego auta chyba nie muszę mówić. Siedzimy nisko na fotelu, nisko nad podłogą. Wnętrze jest niezbyt szerokie, jest nawet bardzo wąskie, bym powiedział, więc przyjemnie obudowuje kierowcę. Ponadto fotel jest tak zabudowany, że siedzimy dokładnie między przednią a tylną osią i można fajnie wyczuć balans samochodu dzięki temu. Widoczność, no to niby nie jest jakaś tam ważna zaleta w takim samochodzie, natomiast tutaj jest naprawdę bardzo dobrze. Powierzchnia szklana jest duża, słupek B na przykład jest daleko za moim lewym ramieniem, więc na boki widzę po prostu wszystko rewelacyjnie. Tylna szyba jest bardzo duża, nawet ten spoiler na klapie niespecjalnie przeszkadza. Cieniutki słupek A, kurde, lepiej niż w niejednym dużym kombi albo minivanie.
A, jeszcze chciałem, no, kierownicy też nie ma oczywiście oryginalnej. Ja mam mniej więcej tej średnicy kierownicę w moim playsecie do grania w Assetto Corsa i, i, i ten, i Forza Horizon. Trochę jest za mała, właściciel mówił, że będzie to jeszcze wymieniał. I w starszych Nissanach było też takie coś, że nie można było wyciągnąć kluczyka ze stacyjki, zanim nie wcisnęliście przycisku pod stacyjką. I dopiero wtedy można ten kluczyk wyciągnąć. No. Spróbuję się teraz wcisnąć do tyłu. No w końcu to jest auto czteroosobowe, na cztery osoby rejestrowane, więc powinno tam się dać jeździć. Szyby może i są na korbę, ale za to nie mają ramek i te drzwi bezramkowe, które są długie, no dają plus sto, plus dwieście, plus tysiąc do fajności. Wsiadanie dzięki tym szerokim drzwiom i długim drzwiom jest wygodne również właśnie do tyłu. Fotel za pociągnięciem jednej dźwigienki się nieco obala i przesuwa do przodu, dzięki czemu mogę tutaj się spróbować władować. Ale tu ładnie. No, ciasnawo, ale daje radę. O kurde. Wadzę głową o dach. Nawet taki mały Marian jak ja średnio się tu mieści w środku. Taka specyfika te, tych samochodów, więc nie ma co absolutnie na to narzekać. Jeśli ktoś będzie chciał tutaj przejechać się parę kilometrów, no to jeśli pasażer z przodu nie będzie zbyt wysoki, no to też da radę. Czekajcie.
O, tak będzie wygodniej. Ta tylna kanapa jest dosyć wąska, oparcie też nie jest wysokie, siedzisko jest bardzo krótkie. Nie mamy również zagłówków na tylnej kanapie, ale mamy tutaj na przykład bardzo duże kieszenie, takie schowki po lewej i po prawej stronie. Super praktyczne, sporo rzeczy można tu zmieścić. Na tunelu środkowym jest również popielniczka. Nie ma żadnych kieszonek w oparciach przednich foteli, bo i po co? Pasy są, szybki są z tyłu, nieotwierane, ale są. Spoko, jedna osoba mogłaby tutaj jeździć. No i jakby nie było tej półki, to można by było sobie coś sięgnąć z bagażnika. No i już, a czekajcie, bo ten fotel też pasażer może otworzyć. Tu jest taki... O! Tak, czyli tak, elegancko. Wysiadam. Drzwi też się bardzo przyjemnie zamyka. Szyby w środku się tak bardzo mocno nie rylają, jak na przykład w moim Subaru. No i e, są dosyć szczelne. Sprawdzałem wczoraj nawet to przy stu czterdziestu na godzinę na trasie, S, e, przepraszam, na autostradzie z Poznania i przy stu czterdziestu na godzinę jest ciszej niż w moim Foresterze. Także spoko. Bagażnik jest też zaletą tego auta. Przy jego całej istocie oczywiście. Żeby go otworzyć, trzeba pociągnąć taką dźwignię, która jest przy fotelu kierowcy, też typowo po japońsku. Pchając ją na dół otwieramy wlew paliwa, ciągnąc otwieramy bagażnik. Bazowo mamy trzysta litrów pojemności, troszkę ponad trzysta litrów pojemności. Oczywiście pomijając to, że mamy bardzo wysoką krawędź załadunku, no to sporo rzeczy posiadacz takiego auta, młody człowiek, może tutaj przewozić. Zaletą również tego auta jest to, że mamy składane oparcia tylnych foteli, więc przestrzeń bagażową można powiększyć do około tam no, ośmiuset litrów powiedzmy. Ale legendy również głoszą, co mi powiedział właściciel, że przy złożeniu oparć tylnej kanapy między nadkola wchodzi paleta. Europaleta. Nie, jakby komuś było to potrzebne, no to, to proszę bardzo. Bagażnik jest oświetlany jedną lampką, daje ona sporo światła. Tutaj widać w tym egzemplarzu jest również wypórka tylnych kielichów, ponieważ sto N X-y słyną z tego, że nie mają zbyt sztywnego nadwozia, szczególnie w wydaniu z tym T-topem. Są nieco bardzo takie podatne na skręcanie nadwozia, dlatego wypórka pomaga je nieco usztywnić. Z przodu na przednich kielichach, jak widzieliście, też jest wypórka. No i tutaj są jakieś głośniki i, i wszystko. Teraz muszę coś tu jeszcze zobaczyć. Pod podłogą bagażnika jest pełnowymiarowe koło zapasowe, natomiast jest to seryjna czternastka, bo na takich kołach to auto wyjeżdżało z salonu. Uchwytu do zamykania klapy bagażnika nie ma, ale za to bagażnik zamyka się w taki sposób, co mi powiedział właściciel, że się go domknie tu i lekko dociska. I on się tak ładnie
Zamyka. Piękna sprawa. Piękne, piękne, po prostu jaram się. Ktoś mi ostatnio y, pisał chyba pod filmem o Suburbanie. Mari- Marian mniej podjary. No ale nie da się, cholera jasna, nie da się. Kwintesencja lat dziewięćdziesiątych, wszystko tutaj pasuje do siebie jak należy. Dach ten t-top, czy tam targa, to nie jest do końca taka targa, bo jeszcze mamy słupek wzmacniający przednią i tylną szybę. Nie cieknie w tym egzemplarzu, natomiast zdarzają się różne problemy z tym dachem, bo on ma zastosowane jakby uszczelkę z dwóch rodzajów materiałów. Na większej części dachu, licząc, patrząc od środka, jest to inny rodzaj gumy, natomiast im bliżej drzwi, on się zmienia w inny rodzaj gumy. I ten drugi rodzaj bliżej drzwi często parcieje i tutaj mogą się pojawić jakieś tam problemy z tym później. W tym egzemplarzu tylko w jednym miejscu jest troszeczkę zmurszały. Miało być ciche i spokojne miejsce, a tu kłady, ptaki, żaby i samochody. Mam nadzieję, że po, że po wyemitowaniu tego materiału ten samochód nie zdrożeje dwukrotnie, tak jak to się wydarzyło na przestrzeni ostatniego roku czy dwóch lat. Bo kurde, powiem wam, że jako takie kryzys wieku średniego idealna sprawa. Ściągamy dach.
Najlepszy smaczek zostawiam sobie do opowiedzenia na koniec i jest to prowadzenie tego samochodu. Według amerykańskich dziennikarzy, którzy testowali to auto na początku lat dziewięćdziesiątych, ten samochód należał do grupy najlepiej prowadzących się aut, Best Handling Cars. I nie tylko jeśli chodzi o przednią napędówkę, tylko porównywali go nawet z takimi samochodami jak Acura N S X albo Porsche dziewięćset jedenaście, albo nawet Nissan trzysta Z X. Pff. Amerykanie może nie mają jakiegoś super dobrego, dużego doświadczenia z dobrze prowadzącymi się samochodami, ponieważ ich samochody prowadzą się kiepsko, więc taki Nissan mógł w ich opinii wypadać naprawdę dobrze. W mojej opinii jest to świetnie jeżdżące auto. Doskonały układ kierowniczy, niezbyt mocno wspomagany, no i delikatny ruch na kierownicą przekłada się natychmiastowo na koła. Fajnie zbalansowane zawieszenie, to znaczy jest ono sztywne, tutaj jest jeszcze seryjne zawieszenie, jest sztywne, ale nie wybije nam zębów. To jest taki sztywny sportowy zawias z lat dziewięćdziesiątych, dużo przyjemniejszy w użytkowaniu na co dzień niż nawet współczesny zawias w niektórych kompaktach. Wierzcie mi. Poza tym coś, o czym już wspominałem wcześniej, czyli rozkład mas. Silnik jest delikatnie przed przednią osią. Kierowca siedzi na środku, z tyłu mamy dużą, ciężką szybę i mocno wysunięty tył, więc no, balans jest naprawdę bardzo dobry. Największą frajdę tym samochodem sprawia jazda po równej Krętej drodze, taką, taką właśnie mam tutaj, gdzie mam jeszcze trochę podjazdów, zjazdów i ten samochód naprawdę musi pokazać, co potrafi. I w mojej opinii pokazuje to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Mam porównanie do Corrado. Jeśli chodzi o dobrze jeżdżące przednio napędówki z tamtego czasu, Corrado jeździ świetnie, ale ten, ponieważ jest lżejszy, daje nieco jeszcze więcej frajdy. Love it. Dobre prowadzenie na pewno poprawiają większe niż standardowe czternastocalowe koła, piękne, pasujące do koloru auta, niebieskie również szesnastki. Opona ma rozmiar sto dziewięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt na szesnaście. Oprócz tego, że felga wygląda mi na siedmiocalową, no to jeszcze mamy założone dystanse, przynajmniej z tyłu, z przodu nie, co też no na pewno dobrze wpływa na jego własności jezdne. Stanąłem również tutaj koło tego pola, żeby sobie z powrotem założyć dach, bo nie da się wytrzymać właściwie w tym samochodzie powyżej stu kilometrów na godzinę. Mam wrażenie, że mi łeb urwie albo uszy zatka za chwilę, więc ponieważ za chwilę będę wjeżdżał znowuż na ekspresówkę, no to muszę go z powrotem założyć.
No, daszek jest, teraz może być tylko troszeczkę gorąco. Uff. Pewną wadą Nissana, tak jak i większości starszych Japończyków, jest to, że brakuje mu wygłuszenia wnętrza. Słychać opory toczenia z kół, szczególnie na jakichś nierównych drogach albo na drogach o takiej bardziej chropowatej nawierzchni. Słychać delikatną pracę elementów zawieszenia. Nie jest to jakoś bardzo, bardzo denerwujące, ale słyszalne. No i silnik jest też dosyć głośny, pomimo tego, że ma całkiem przyjemne brzmienie jak na czterocylindrowca, to jednak powyżej stu trzydziestu na godzinę naprawdę już dosyć głośno warczy. No ale taki ma być, nie? W sumie to jest samochód sportowy.
Japońskie auta ostatnio zaczęły troszeczkę drożyć, szczególnie te z lat dziewięćdziesiątych i jeszcze troszkę starsze z lat osiemdziesiątych. Zaczynają być doceniane jako bardzo dobre, niezawodne samochody, a ponadto jest ich coraz mniej, ponieważ ulegają naturalnej biodegradacji. Myślę, że samochód, sam samochód na kanale jako ciekawostka, mnie dał on naprawdę dużo frajdy z jazdy. Cieszę się, że jeszcze mam do Poznania jakieś osiemdziesiąt kilometrów, licząc stąd, także sobie jeszcze troszeczkę nim pojeżdżę, a mam go od wczoraj wieczora, czyli właściwie dwa dni się nim pobawiłem. Ląduję na głównej playliście oczywiście, lata dziewięćdziesiąte. Zapraszam do oglądania innych materiałów, innych playlist. Zapraszam do odwiedzania mnie na Instagramie, na Facebooku, chociaż ostatnio Messenger mi troszkę zamula. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych seriach. Cześć!